Witajcie, kochani, od wczoraj, od godziny 16:22 mogliśmy ściągnąć wersję 60. Na iOS-a jeszcze trzeba chwilę poczekać. W opisie mojego filmu wrzucę link dla osób do ściągnięcia instalki aplikacji wersji 60 dla osób, którym jeszcze się w sklepie Play nie pojawiła. No i warto to zrobić, powiem Wam na końcu dlaczego. No i co nas czeka w tej nowej aktualizacji? No mamy wioskę goblinów od 18 września do 21 września, także krótka zabawa. Tutaj przy goblinach summonów jest bardzo ciekawa rzecz. Jeśli wylosujemy pięciogwiazdkowego goblina, to dostaniemy drugiego jako bonus. I prawdopodobnie będzie można jeszcze dostać bohatera miesiąca, także możemy dostać 3 piątki z jednego losowania. I te gobliny, no tak, będzie ich szóstka, nie, piątka legendarnych, jeden epicki, jeden rare, czyli trzygwiazdkowy. No i te gobliny mniej więcej prezentują się w ten sposób. Mamy na przykład takiego, nie wiem, Ketla na przykład. I on będzie działał coś takiego jak, powiedzmy, jak, nie jak Milena, ale była taka małpka z Atlantydy, Danza Kuduro, czy jakoś tak się nazywała. No i tutaj mamy na przykład taki wariant, możemy po odpaleniu dostać, że albo regenerujemy życie wszystkim sojusznikom i dostajemy defa, albo bijemy 350% i zadajemy przez 5 tur 1255 damage'u z trucizny. Ta jest bardzo fajna. Mądry język. Będzie tak, nakładała status Wafer, tutaj zaraz o nim powiem. I to daje, że przeciwnicy dostają minus 250 ataku. I to właśnie na 3 tury. Oprócz tego redukuje życie o 650 i tutaj mamy jeszcze, że przeciwnicy dostają minus 55% przeciwko specom, co jest bardzo fajne. Co wiecie na podstawie na przykład Fransa czy Hammertuska. No i tak, no i ich family bonus, czyli bonus rodziny, nie jest zbyt jakiś spektakularny. On będzie fajny, ale na szturmach. Czyli, że jeśli bohater otrzyma obrażenia ze speca, to ściąga 30, 60 albo 100% życia ponad stan ze wszystkich przeciwników. Czyli na przykład na takiego Augusta, Aramisa może to być jakaś ciekawa kontra. A ich pasywka bazuje na prędkości many. Obstawiam, że 20% jest dla many bardzo szybkiej, a 40% dla bardzo wolnej. I to ma być takie coś, że jak odpalamy speca na bardzo szybkiej manie, no to wtedy mamy 20% szans na to, że zadamy 70% obrażeń wszystkim przeciwnikom, a oprócz tego obniżymy im tego precyzję o 25%. Odpalając kartę bardzo wolno mamy 40% szans na odpalenie tej pasywki. No i tutaj będzie nowa mechanika, o której przed chwilą coś tam napomknąłem, Wither i Growth, czyli to jest, że obniżamy atak albo obronę podczas walki przeciwnikowi, a Growth podnosi nam atak oraz albo defa podczas walki. No i tam one się mogą wymieniać między sobą, to zależy od tego, ile goblinów będziemy mieli w walce. Co jest bardzo fajne, coś nowego, wchodzi nowa mechanika Mega Minion, czyli powstaje wielki minion. I możemy mieć tylko jednego wielkiego miniona na jednym bohaterze naraz. I teraz tak, jeśli są na naszej karcie małe miniony i potwory, to one się zmieniają w tego Mega Miniona. Nie wiem do końca jeszcze jak on powstaje, ale to się dowiemy na pewno, jak wejdą już te gobliny. I Mega Miniona, co najważniejsze, nie można zastąpić małym minionem ani potworem, ani nie można go zniszczyć w żaden sposób, ani zablokować jego przyjścia, czyli Bera, Eloise, Grimbell, wszystko jest tutaj bezużyteczne, musimy go pokonać po prostu zabijając tego miniona. Druga bardzo fajna sprawa, która wchodzi od 19 września, jest to Liga Mistrzów. Na razie jest to wersja beta globalna, więc na pewno będzie mnóstwo bugów, opóźnień i tak dalej, ale jest to bardzo ciekawa rzecz. Ma to trwać miesiąc i to jest tak. Mamy Ligę Mistrzów. Liga Mistrzów składa się z 4 rund. Każda runda składa się z tygodnia i po każdej rundzie odpada najsłabszych 25% graczy. I po prostu każdego dnia możemy atakować po 10 razy, czyli możemy na jedną rundę. Musiałem odebrać niestety telefon. Także o czym tam mówiłem? Mówiłem tak, na pewno mówiłem, że jest 60 ataków na jedną rundę, czyli całkiem sporo i to nie ma w ogóle nic wspólnego ani z areną, ani z turniejem. Liga jest całkiem osobnym bytem i punkty będą się kumulowały z każdego dnia aż do tego szóstego dnia. Ja myślę, że to będzie funkcjonowało w ten sposób, że od poniedziałku do soboty walczymy w lidze, czyli oddajemy po 10 ataków w każdy z tych dni, a jakby w niedzielę jest przerwa i wtedy jest to przeliczanie, wszystko, podsumowanie tej ligi całego tygodnia, eliminacja tych 25% graczy i od poniedziałku kolejnego dnia zaczynamy drugą rundę i tak 4 razy. Teraz tak, w tej lidze będzie coś takiego jak bonus dla rodziny i dla wyróżnionej rodziny i bonus dla wyróżnionej klasy, czyli przez całą ligę miesięczną będzie ustawiony od samego początku do końca jeden bonus dla całej rodziny. Czyli na przykład ustalą, że w tych global testach wrześniowych będzie plus 30% dla klasycznych bohaterów i przez cały miesiąc tylko klasyczni bohaterowie dostaną 30% zwiększone statystyki. Oprócz tego co tydzień będzie wymiana klasy, która jest wyróżniona i ta klasa dostaje 10% lepszych statystyk, czyli możemy dobrze łącząc, na przykład, nie wiem, będzie klasa, kurczę, jak z głowy teraz chyba nie powiem, ale powiedzmy, klasa czarnoksiężnika i rodzina wyróżniona klasyczna, czy na przykład taka Isarnia dostanie 40% lepsze statystyki i wtedy już trzeba się zastanowić, czy mimo że jest wolną kartą, to czy nie będzie fajnym pomysłem ją tutaj posiadać, szczególnie że na 20 talencie ma dezaktywację z klocka. I teraz tak, no ja tutaj o wszystkim już powiedziałem, że najpierw będzie przez pierwszy tydzień, <laughs> czyli tych bugów, tydzień bugów, czyli opóźnień i tak dalej, błędów, będzie faza rejestracji i tam możemy zarejestrować swoją drużynę. Tydzień czekamy, aż wszyscy gracze, którzy chcą powalczyć w Lidze Mistrzów, się zarejestrują. Następnie to, co mówiłem, 10 ataków na dzień i tutaj punkty będą przyznawane podobnie jak za wieżę, czyli ile nam bohaterów zostało przy życiu, ile, w jakim stanie, czy mamy życie ponad stan, czy mamy życie gdzieś tam ledwo co wygraliśmy i za to będą przyznawane punkty. Później będziemy jakby dostawali tych przeciwników na podstawie jak na turnieju, czyli na podstawie tego będą w pierwszy dzień będą parowani na podstawie naszej obrony, a z każdym dniem i z każdą rundą będzie to coraz bardziej, coraz trudniejsze lub coraz łatwiejsze, w zależności jak nam będzie szło, to oni mają dostosowywać na podstawie poprzednich ataków naszych przeciwników na kolejny dzień. No i co najważniejsze, podczas ucieczki z walki zawsze dostajemy 0 punktów, czyli jeśli ubiliście, nie wiem, 4 karty, gdzieś tam został August na skrzydle, nie możecie go zabić, bo przez 8 minut, bo gdzieś tam wam zostali też sami lekarze i tam on ma życia 3000, to i tak warto dograć już te 2 minuty do końca, niech się czas skończy i punkty nam przyznają za te 4 pozostałe zabite karty. Ucieczka będzie punktowana za 0. No i co tam? No i każdego dnia będziemy dostawali też punkty za naszą obronę, czyli jak na turnieju. I tak, jeśli chodzi o nagrody, no to tutaj nam mówią, że nagrody będą przyznawane co tydzień osobom, którzy zostali wyeliminowani lub po rundzie finałowej dla osób, którzy utrzymali się do końca, ale nie nastawiać się na razie na jakieś dobre nagrody, bo to są global testy, my dla nich pracujemy za darmo i nie musimy być nagradzani, także dopiero nagrody będą przyznawane, jeśli już będziemy wiedzieli, że ta Liga Mistrzów wejdzie jakby na stałe do walki. No i co dalej mamy? Dalej mamy zapowiedź Morlowi, czyli Alucardy, Miriamy i inne tego typu karty.
Przyjdą trzy nowe piątki, Amber, Edwin i Lucinda. I Morlovia będzie trwała od 25 września do 6 listopada, czyli wrzesień będzie mega, mega napięty, bo jeszcze przypominam Wam, że od 20 września zaczynamy zabawę z muszkieterami, także mega dużo czasu na grę trzeba poświęcić, jeśli chcecie wszystkie te zadania zrobić. No ale to już każdy decyduje sam za siebie, czy chce się w to bawić, czy nie. No i potem jest zapowiedź oczywiście tych głębin, że powstanie piąty rozdział 27 września i tam mamy nowe postacie, nowe poziomy i nowe historie. Aha, jest jedna fajna rzecz jeszcze, która, znaczy fajna, fajna, nie fajna. Twórcy dodali jedną mistyczną wizję więcej do obejrzenia w czasie 2 godzin, czyli co 2 godziny możemy zamiast jednej wizji obejrzeć dwie wizje. I to wchodzi w życie w momencie, kiedy ściągniecie wersję 60, do której, przypominam, zostawiam link w opisie filmiku. Drop zostaje taki sam, takie same szanse. No i ogólnie, <laughs> a jeszcze tutaj z ciekawości, no mamy sobie tutaj Mokara, czyli rekina z drugiego sezonu, że jego specjalny skill teraz będzie pojawiał się nie tylko na przeciwnika, ale też na naszej stronie. Będzie gryzł też naszych i będzie to widoczne, także taka tam ciekawostka. A, no i tutaj piszą, że do Monster Island dodają nagrody do bitew hord. Ciekawe, co to będzie. Mam nadzieję, że po muszkieterach ta gdzieś tam horda, no wyspa potworów się zjawi i zobaczymy, będziemy się bawić. Z mojej strony to tyle. Myślę, że pozostali youtuberzy, tam Omenis, Mati, pewnie ktoś tam jeszcze coś doda do tej mojej aktualizacji i zapraszam na ich kanały, bo podejrzewam, że nie odpuszczą sobie takiego smakowitego kąska, jakim jest Liga Bohaterów, jak tutaj nazwali, ja ją nazywam Liga Mistrzów. Trzymajcie się, dajcie znać, co o tym sądzicie.